Dworzec Łódź Chojny, kolejna odsłona. Zapewne za- zastanawiacie się, drodzy fani, czemu tak często tutaj bywamy. Być może tutaj osobiste sympatie szefa kanału, co, który co prawda nie jest z Łodzi, a z okolic Widawy, no jednak tutaj głównym chyba powodem jest moja skromna osoba, ponieważ ja mieszkam no, w miarę blisko tego dworca, chociaż tak naprawdę przez całe życie bywałam tutaj praktycznie, nie bywałam tu praktycznie w ogóle. Tutaj jednym takim z moich ulubionych miejsc jest właśnie sam budynek dworca. Tutaj widzimy nawet, nawet yy, tabliczkę. Oprócz tego bardzo podoba mi się zawsze ten oto zegar, który jest takim nieodłącznym elementem chyba każdego dworca, yy, miejscem, na którym, na który spoglądają podróżni oczekujący przyjazdu, czy to nowoczesnego, nowoczesnego pociągu, czy też czegoś bardziej starodawnego. Za mną nieśmiało czai się szef kanału, który póki co postanowił być anonimowy. Miejmy jednak nadzieję, że kiedyś, kiedyś pokaże swoją śliczną buzię swoim ukochanym fanom.